W którym roku się urodziłeś? Kim ty jesteś? A co jest dla ciebie najważniejsze, czego byś chciał?
Ja mam dwa lata.
Kim ty właściwie jesteś?
Tak, palce.
A czego byś chciał?
Mieć.
A kim ty jesteś?
Maluszkiem.
A co byś ty chciał?
Być samochodem syrenką.
A kim jesteś?
Nie wiem.
A co byś chciała?
Malować konie. I mieć konie. Jestem brzydką brunetką. Chciałabym nie chodzić do szkoły i mieć fajne dziecko.
W dowodzie masz trzy stówy, jechałeś całą noc. Za tobą brudny dworzec, już nieważny. Na dworzec jeszcze wrócisz, na ławce będziesz spać. Nim złapiesz ranny pociąg do roboty. Czekałeś dwa miesiące, by znowu zacząć żyć. Przed tobą koncert, koncert.
Mój mąż cały czas myślał o tym. On żył tym. To było jego miejsce, jego wszystko, cały świat jego to był właśnie tam.
To miejsce leży w Europie, omal w jej środku, w stolicy kraju, a ściślej w samym jej pępku na skrzyżowaniu głównych arterii. Co robię tutaj? Stoję. Stoję, więc jestem.